Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Dzisiaj jest niedziela, szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, praktycznie prawie godzina siódma. Właśnie tyle, co obejrzałem sobie nowe nagranie Alberta, do którego za chwilę sobie przyjdziemy. Wczoraj nagrałem nagranie zatytułowane pięć pytań do Alberta, gdzie każdy sobie może to obejrzeć, gdzie po prostu grzecznie, w sposób w takim tonie grzecznym zrobiłem to nagranie na podstawie jego nagrania, gdzie starał się wytłumaczyć, dlaczego powinniśmy uczestniczyć w kulcie maryjnym i oddawać jej cześć, taką, jaka należy się Bogu. No i zanim sobie przejdziemy do tego nowego nagrania, które, no powiem Wam szczerze, zszokowało mnie, odpowiedź Alberta, to jednakże przyjrzyjmy się jeszcze wczoraj, kiedy tutaj zadałem pewne pytania Albertowi pod jego nagraniem odnośnie tytułu, że przez ma, znaczy do Jezusa przez Maryję. To taki fajny, sprytny, znowu taka manipulacja. Stawiamy najpierw słowo Jezus, ale tak naprawdę jest ważna Maryja, czyli do Jezusa, ale przez Maryję. No i ja tutaj zadałem takie pytanie. Minuta trzynaście dwadzieścia. Odpowiesz wreszcie, Albert, gdzie tak pisze w Nowym Testamencie, że zbawienie jest przez Maryję, pomijając już Jezusa, który apostoł... A, potem jest takie pytanie. Który apostoł nauczał tak jak ty w tym i innych nagraniach? Sądzę, że to wyjaśnienie będzie bardzo potrzebne twoim słuchaczom, żeby pokazać, że to nie jest tylko twoja nadinterpretacja. No i wyjaśnienie swoim słuchaczom i mi, no Albert, no zobaczycie sami. I teraz tak, tutaj pisze Veritas, nie odpowie. No i jak nigdy Albert już tutaj w godzinach południowych okazuje się, że nie śpi. Już nie, nie pierwszy raz zauważyłem, że w godzinach południowych, tak o dwunastej, między dwunastą a czasami między dwunastą a pierwszą, potrafi odpowiadać na pytania. A czasami jest tak, że w moim, w moim przypadku dwa dni nie odpowiadał. Spał jak niedźwiedź. <laughs> Dwa dni.
No i Albert odpowiada. Poważnie, czyli do mnie pisze Albert, uwaga. Poważnie jesteś aż tak ślepy w tych wielkich okularach, czyli w tych okrągłych, które mam, prawda? No, zaczyna być uszczypliwy Albert względem mnie. Poważnie jesteś aż tak ślepy w twych wielkich okularach? Typowa zagrywka, taka spróbować kogoś zawstydzić, wprowadzić w taką niepewność, w takie zamieszanie i myślał, że może ja łyknę to, co tu piszę. Posłuchajcie. Poważnie, jesteś aż tak ślepy w tych, w twych wielkich okularach? Odpowiedziałem już wczoraj. Symeon mówi o Jezusie jako zbawieniu. A przez kogo przyszedł Jezus? Nie przez Maryję? Jeśli Jezus przyszedł przez Maryję, a jest zbawieniem, to zbawienie równa się Jezus przychodzi przez Maryję. No więc ja Albertowi odpisałem w jego stylu. Nie lej wody, tylko odpowiadaj na pytanie. No i Herciu tutaj pisze. Nawet nie beknie. No bo napisał to po czterech godzinach od tego komentarzu. Cztery godziny cisza. No i Herciu pisze, nawet nie beknie. No to ja Herciowi odpisałem. Herciu, a gdzie się podział Artur z Barbarą? Wymieniają się mailami? I dałem uśmieszek. Herciu, Barbara, ten kołek jest, ale dzisiaj ma mało śliny po wczorajszej balandze, więc mało pluje. A o okultyście Arturze Kądziole nie ma co nawet pisać. No i włącza się znowu Albert. Jeśli nie widzisz w Słowie Bożym, czyli do mnie znowu, jeśli nie widzisz w Słowie Bożym tego, co ci pokazuje, czyli Jezusa, nasze zbawienie, że przychodzi przez Maryję, to twój problem. Ewangelia to pokazuje bardzo jasno. Jezus, nasze zbawienie, przychodzi przez Maryję. No i pisze Veritas. Pitolisz jak po udarze. <laughs> Tak jak śmierć w gułagach nie przyszła na świat przez Kekę Geladze, matkę Stalina, lecz przez szatana, tak i śmierć nie przez Ewę na nas spadła, lecz przez konsekwencje jej grzechu i szatana w życiu człowieka. Podobnie jest ze świętą Marią. Zbawienie jest dziełem jej syna, a nie jej.
Święta Maria ma takie zasługi w zbawieniu ludzi, jaka jest odpowiedzialność Ewy za śmierć Abla. Winy synów nie spadają na ojców, podobnie jest z zasługami. Jeśli chcesz nakłonić protestantów do oddawania czci Najświętszej Marii Pannie, to, to rób to w inny sposób. No i tu pisze Herciu. Żaden sposób, gdyż wierzący nie odda czci żadnej rzymskiej Maryi, cześć tylko Bogu i Panu Jezusowi. Tu oczywiście się zgadzam, łapka w górę. Marek Górny. Roman Adamczyk. Maryja z własnej woli została matką Syna Boga. Nikt Maryi nie zabrał daru wolnej woli. Jezus przyjął ciało człowieka z ciała Maryi. Czy to tak trudno zrozumieć? Jezus jest Zbawicielem świata, a Maryja współuczestniczką tego zbawienia. W ogóle Marek Górny ni stąd, ni zowąd z, z tym twoim komentarzem, że się tu wciął, ale może być może chciałeś się popisać, bo przedwczoraj wieczorem w godzinach już późnych, nocnych, Marek Górny zadał mi takie pytanie, tak? Czy, jak ono brzmiało? Czy Maryja z własnej woli, yy, z własnej woli jakoś tam zgodziła się przyjąć, powiedzmy, poselstwo Gabriela, które jej oświadczył, to co Gabriel jej oświadczył, prawda? Więc ja mu odpisałem, kogo chcesz tym durnym pytaniem brać pod włos. No i może być może dlatego tutaj yy, tak się wciął z tym komentarzem. O, z tym telefonem i tutaj się włączyło. I teraz tak. Mm, Okej, czytamy dalej. Marek Górny. Herciu, Maryja to chyba ty. No i co tam dalej pisze Marek Górny do Veritasa. Nikt ciebie nie nakłania, byś odszedł od protestantyzmu, bo to jest twoja wola. Jak Bóg dał tobie wolną wolę, tak i dał Maryi wolną wolę. To Maryja z własnej woli zgodziła się na współudział w zbawieniu świata poprzez danie ciała swojego Bogu. Nikt przecież, a szczególnie ja, nigdy temu nie zaprzeczałem. Wiadomo, że Maryja wyraziła swoją zgodę, tak, na objawienie, które po prostu jej przyniósł Gabriel. Wiadomo, że przecież nikt jej do tego nie zmuszał. Oczywiście, że to było wyłącznie z jej własnej woli. Powiedziała tak. I teraz Marek Górny pisze do mnie. Stęskniłeś się za nimi, czy nie masz na kogo wylewać swoich uśmiechów?
Moje uśmiechy wynikają z prawdy, a najwidoczniej w waszych kłamstwach panuje smutek. No i teraz ja piszę do Alberta, uważajcie, w odpowiedzi na to, co wcześniej Albert napisał. Bo Albert napisał tak. Jezus, nasze zbawienie, przychodzi przez Maryję. No to ja piszę, no i co? Jezus kazał czynić obrazy i figurki swojej matki, kazał przed nimi klękać i całować, kazał się modlić do swojej matki, a może tego wszystkiego nauczali dopiero apostołowie? Wykaż to na podstawie Nowego Testamentu. A jeśli powiesz, że Kościół od zawsze tak nauczał, to jest to nauka diabła. Jeśli powiesz, że tradycja Kościoła tak zawsze nauczała, to jest to tradycja od diabła. I ci żadne okulary nie pomogą, bo to jest twoja ślepota duchowa, Albercie. No i tu dalej myślę, że nie muszę czytać, bo nie ma sensu. Przejdźmy teraz do nowego nagrania i zobaczmy właśnie odpowiedź na Alberta, bo tak jak powiedziałem we wczorajszym nagraniu, we wczorajszym nagraniu zadałem pięć pytań.
Chrystus. Pozdrawiam.
No i miałem nadzieję, że przynajmniej, przynajmniej odpowie na jedno pytanie, przynajmniej. No a Albert odpowiedział jednogłośnie na wszystkie pięć pytań. Tylko teraz musimy zobaczyć, w której to minucie było, bo tutaj nie pamiętam. A tytuł nagrania jest taki, nowego nagrania. Opętany debilizm, cud w Kanie, cud w Kanie, komentarz. Czyli opętany debilizm, cud w Kanie, komentarz. To jest tytuł nowego nagrania Alberta, gdzie Albert po prostu udziela, jak na misjonarza katolickiego przystało, odpowiedzi na pytania. No bo wiemy, średniowiecze się skończyło, ludzie już potrafią zadawać pytania. No i zobaczmy właśnie, jak misjonarz Albert, yy, można tak powiedzieć śmiało, na niewygodne pytania odpowiada. Jeśli w ten sposób misjonowałeś ludzi, gdzie natrafiłeś na mądrych ludzi, którzy potrafili zadawać pytania i nie przyjmowali twoich gniotów, jak ty to nazywasz, które im tam pociskałeś, to w odpowiedzi padały takie słowa, jak i tutaj w tym nagraniu.
Które rzekomo się, jak te przeklęte, opętane durnie tu piszą i wierzą, Absolutnie się nie zajął sprawą. Widzicie tutaj to, przepraszam raz jeszcze mocno, ale po prostu to trzeba powiedzieć bez, bez białych rękawiczek.
Czekaj, bo tutaj...
To jest właśnie to sranie żyletkami na siłę, byleby tylko nie, nie przyjąć prawdy, że Najświętsza Maryja Panna wstawia się za nami, że jest pośredniczką i prawdy biblijną negować, bo szatan nie pozwala jej przyjąć. To jeszcze raz, czy Jezus posłuchał swej matki? Absolutnie nie. Czy zorganizował wino? Czy wysłuchał, wysłał swoich uczniów po wino? Czy w jakikolwiek sposób zajął się tematem przekazanym mu przez matkę? Absolutnie nie. Można powiedzieć więcej. Nawet nie wysłuchał jej prośby. No tak nie wysłuchał, że jednak cud się dokonał. A ci, co widzieli, że w stęgach była woda, doświadczyli cudu. Czyli doświadczyli cudu, ale Chrystus się tym nie zajął. Nie zajął się, ale doświadczył cudu. Maryja była nieposłuszna, Jezus jej nie posłuchał, a więc te, i Maryja nie słuchała Jezusa, Jezus nie słuchał Maryi, ale cud się dokonał, tak? Durnie opętane, albo Chrystus jest świętością, albo jest tak posłuszny, że jest nieposłuszny, Maryja tak jest posłuszna, że jest nieposłuszna, ten nie słucha tego, tamten tamtego, ale skończyło się jak? Że cud się dokonał, tak? To jeszcze zacznijcie tu durnoty wypowiadać, że się pokusił. I przestańcie za, zaprzeczać e, prawdzie biblijnej. Romciu, piszesz taką głupotę o to, że Jezus zbawienie nasze przyszło przez Maryję. No to co? To gówno, Romciu. Jeżeli nie widzisz tej prawdy, to jest twój problem. Zbawienie przyszło przez Maryję, Chrystus przyszedł przez Maryję. A jeśli ty tam później piszesz, że Jezus kazał nam tworzyć obrazy, nie rozmawiamy o obrazach Maryi, rozmawiamy o zbawieniu, które przychodzi przez Maryję. A zbawieniem jest Chrystus, który przyszedł przez Maryję. Veritas też inteligent. O zbawieniu przychodzi przez Maryję, ale dzieło zbawienia jest Boże, a nie, a nie jej. A kto mówi, że, Mary, że dzieło zbawienia jest dziełem Maryi? My mówimy, że to dzieło Boże przychodzi przez Maryję, a dziełem zbawienia jest Chrystus. Chrystus jest zbawieniem, Chrystus jest Zbawicielem i On przychodzi przez Maryję. No ale to tylko opętani, obłąkańcy mogą takie rzeczy mówić. Przepraszam, że w mocnym tonie, ale moi drodzy, jak można dojść do takich opętanych, obłąkanych wymiotów, że Chrystus nie posłuchał matki, a że matka nie posłuchała Chrystusa, że absolutnie się tym nie zajął, ale cud się dokonał i jeszcze na koniec objawił swoją chwałę i uwierzyli w niego uczniowie, tak? Maryja występuje, nie mają już wina. Kto nie ma? Ludzie. Kto mówi? Maryja. Do kogo? Do Jezusa. Więc ona przed Chrystusem staje w imieniu tych ludzi, nie mają już wina. I Chrystus, słyszy, widząc swą matkę, która się wstawia za swoimi ludźmi, nawet jeśli to nie była jego sprawa, nawet jeśli nie nadeszła jego godzina, właśnie słysząc głos matki, Ulega prośbie i przyspiesza, rozumiecie, zmienia swój zamysł, przyspiesza go i dokonuje cudu ku swojej chwale. A takie opętanie, obłąkane debile, stado baranów pędzących na potępienie i zaślepienie mogą tylko takie brednie wypisywać. Przepraszam, że mocniej, ale trzeba bez rękawiczek, bez owijania w bawełnę i ciuciu, ciuciu powiedzieć. Pozdrawiam.
No ale Albert, tyś tu nic nie powiedział. Ty w tym nagraniu tylko powyzywałeś ludzi, ale żadnej odpowiedzi nie udzieliłeś. No, odpowiedzi brak. Widzisz, twoja obłuda, Albert, wychodzi, jak się ciebie tak samo, jak się ciebie tak samo,
Po ostatnim wstępie Jordana nie robię żadnych wstawek, bo tego po prostu nie da się przeskoczyć, pokonać.
jak nie trzeba, to jak się ciebie po prostu też przyciśnie do muru, jak to się mówi, to zaczynasz, no niestety, miotać się i wychodzą demony z ciebie, prawda? Zobacz, jak się zachowujesz i jakich słów wyzywasz. Mnie się już nie chce wracać na początek tego nagrania, gdzie jeszcze gorzej jak takie słowa jak debile, nie debile. Tam na samym początku nagrania żeś wszystkich zbluzgał, jak na Polaka przystało, naprawdę, jak na Polaka przystało, nie przebierałeś w słowach, a przede wszystkim jak na misjonarza katolickiego nie przystało, żeś się zachował. Także no, niestety Albert, kończąc to nagranie, ja naprawdę dziękuję Ci za to twoją, tą twoją naprawdę krótką odpowiedź, ale jakże dobitną. I dziękuję też y, moim słuchaczom, tak to powiem, moim, nie wiem, inaczej chyba chciałem powiedzieć. W każdym razie dziękuję wszystkim słuchaczom. No i widzimy właśnie, jak właśnie katolicki misjonarz Albert po prostu, no ja uważam, że tym nagraniem, że się po prostu skompromitował i po prostu wyszło chamstwo, słoma i gówno z twoich butów. Dziękuję za uwagę.